Na linii lasu, proszę Państwa, widzimy sztab, sztab wojsk koalicji. Widzimy genera- marszałka Blüchera i generała Gneisenau. Niestety możliwe, że trafią do niewoli, bo po drodze mają pododdział francuski ukryty w zaroślach. Drodzy Państwo, obie strony na razie wyczekują. Starają się zadać jak największe straty przez artylerię. I tu mamy tak zwany niewypał. Niestety ładunek nie odpalił. Drodzy Państwo, to było znamienne. dwieście lat, dwieście dziesięć lat temu bitwa rozegrała się w zupełnie innych warunkach niż dzisiaj. Całą noc wcześniej padało. Wszystkie strumienie, potoki, rzeczki wezbrały bardzo mocno. W związku z tym też część pododdziałów francuskich nie dotarła na pole bitwy i tym samym także przesądziła, przesądziła o losie tej bitwy i o, prze-, i o przegranej wojsk napoleońskich. Ale do tego za chwilę dojdziemy, drodzy, drodzy Państwo. Pododdziały liniowe szykują się do wymarszu przeciwko przeciwnikowi. Strona francuska jest stroną atakującą. Nieco zaskoczyła, marszałek MacDonald, decydując się na ten atak, nieco zaskoczył Blüchera i początkowo Francuzi osiągnęli, osiągnęli sukces. Później to się zmienia. Niestety deszczu, brak możliwości wykorzystania, yy, wykorzystania broni ręcznej. Nie tak jak dzisiaj, tak jak powiedziałem, dzisiaj jest sucho, więc można strzelać z broni ręcznej. Więc to spowodowało właśnie też przegraną Francuzów. Do tego jeszcze morale armii francuskiej. Żołnierze, których widzieliście, których wtedy wcielono w szeregi, to byli młodzi ludzie, bardzo często w wieku dziewiętnastu dwudziestu lat, którzy, dla których to była często pierwsza kampania, którą odbywali. Więc kiedy bardzo silny atak wojsk koalicji nastąpił na oddziały francuskie, to niestety część tych oddziałów uległa panice. Oddziały napoleońskie ruszają do natarcia szyku.
Węgla. Dobosze wygrywa, wygrywają rytm.